Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
Sponsorem odcinka jest radix-bis.
Zostaw chemika w spokoju!
I za chwilę rozpoczniemy mecz KS Chemik Pustków kontra Kolorado Wola Chorzelowska. 20 kwietnia. I rozpoczęliśmy to spotkanie. Dośrodkowanie.
Zostaw chemika w spokoju!
I strzał. Niecelny. Wjeżdża w pole karne. I w końcu się coś stało. 1-0 dla Chemika. 1-0 dla Chemika. 16 minuta meczu.
Pokonajcie Colorado!
KS Chemik obejmuje prowadzenie. Zobaczmy jeszcze raz tę akcję. No, w końcu coś zaczęło się w tym meczu dziać. I od 16 minuty Chemik prowadzi 1-0. No, panie sędzio, gwiżdżemy.
Zostaw chemika w spokoju!
Jest rzut wolny. Dotknął piłkę zawodnik Colorado, ale bramkarz złapał. To szansa. Strzał, broni bramkarz.
Porypało cię!
Ładne podanie. Będzie okazja. Przyblokowany teraz ten strzał. Złapał bramkarz piłkę. Jeszcze będzie okazja teraz. Dogranie. Wybicie piłki przez obrońcę. Mamy rzut rożny. I mamy rzut rożny. No i 1-1. Bramka Colorado zdobywa gola. Po tym rzucie rożnym dośrodkowanie. I główka. I mamy 1-1. 32 minuta meczu. Wyrównanie. Ładne dośrodkowanie. Wyszedł w powietrze zawodnik Colorado. I tym strzałem głową zdobywa bramkę. Niecelnie. Powrotna piłka. Faul, będzie żółta kartka. Ewidentnie. Tak jest. I do przerwy 1-1. I pan sędzia zagwiżdże? Tak jest. I mamy drugą połowę.
Wygrajcie to chemii!
Będzie okazja. Podanie. Świetnie broni bramkarz. No, była okazja
Weźcie się do roboty!
dla Chemika niewykorzystana. Rzucamy z autu.
Zostaw chemika w spokoju! Brawo, chemik!
Jeszcze strzał.
Brawo!
Obronił bramkarz.
Dajecie czatu! Do roboty!
Kontratak Chemika.
Koty ósemko
Mamy faul.
Żółta kartka, proszę, sędzio!
Nie będzie żółtej kartki. Na gwizdek. Zobaczmy ten strzał. Ładnie celowany. Poprzeczka. Jeszcze. No i jest gol. Gol. Chemik po raz drugi w tym meczu obejmuje prowadzenie. 2-1. Ładny strzał i potem przytomne zachowanie w polu karnym zawodników z Pustkowa. I mamy 2-1. 67. minuta meczu. Chemik prowadzi 2-1. Przejęcie. Podanie na prawą stronę. Zagranie. I od bramki, czy rzut rożny? Przyjęcie piłki. Jest w polu karnym, robi. I minimalnie obok bramki. Była okazja na 3-1.
Ej, górą! Jak się nazywa? Kolorado w dół!
Ładne podanie. Będzie okazja. Zagranie. Strzał. I po tej akcji, ładnej, konstruktywnej akcji, Chemik strzela bramkę na 3-1. No naprawdę ładna, ładna akcja, 80. minuta. Akcja godna powtórki. I mamy 3-1.
Ej, górą! Jak się nazywa?
Gdzie okazja? Faul, będzie żółta kartka.
Za co? Za co? Siła jednak i płotna, ty co? Zostaw chemika w spokoju!
I w tym momencie pan sędzia kończy spotkanie. KS Chemik pokonuje Kolorado Wolę Chorzelowską 3-1.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.